Cześć, witam Was dzisiaj z Mają.
Cześć. Hej.
Dzisiaj wyglądamy troszkę niecodziennie.
Ale też okazja niecodzienna.
Tak jest, bo raz w roku. Halloween jest raz w roku.
Tak.
Jako że spotkałyśmy się razem, to stwierdziłyśmy, że za jednym ciosem nakręcimy oba makijaże. Najpierw mój, potem Mai.
A potem mój.
Są zupełnie inne. U mnie straszydło oczywiście. Jakby co, zapraszam tutaj link do mojego zombie tutorialu. A Maja jest straszna, ale zarazem piękna.
Tak.
Powiedz, powiedz, powiedz coś więcej.
Um, makijaż ogólnie wywodzi się od święta zmarłych w Meksyku, gdzie e, ludzie świętują, radują się, a nie opłakują e, zmarłych.
Mhm.
I jakby motywem przewodnim całego święta jest właśnie szkielet. Stąd też y, właśnie cały makijaż, tak, ma nawiązania do, do szkieletu, chociażby ta szczęka, nosek taki.
Różne takie interpretacje. Mhm. Mhm.
No i jak to każdy artysta, makijażysta, wizażysta ma swoją wizję takiego makijażu.
Mhm. Mhm. Tak, tutaj jest dosyć duża dowolność. To nie jest tak, że są pewne konkretne schematy, że trzeba to zrobić. Na przykład zazwyczaj jest tak, że robi się białą twarz, ale mi się na przykład bardzo podoba, jeśli podkład po prostu jest bardzo jasny, ale nie używa się mm, białej farby. Co chciałam jakby pokazać tym makijażem, to to, że możecie go zrobić tak naprawdę na ostatnią chwilę w Halloween, bo e, wszystko, co tutaj jest użyte, to są rzeczy, których używa się cały czas. E, bazą jest właśnie najjaśniejszy po prostu podkład, no użyłam na to puder utrwalający, e, tutaj największą rolę spełnił po prostu czarny żelowy eyeliner razem z precyzyjnym pędzelkiem do eyelinera, e, złota baza pod cień, złoty cień, czarny matowy cień.
Tak.
I to wszystko chyba.
Tak, to wszystko.
No tak, i tusz i rzęsy, no, no normalka.
Tak.
Więc same, same, same zwykłe rzeczy, taki niezbędnik można powiedzieć.
No dokładnie, nie trzeba się jakoś specjalnie zaopatrywać w to.
Mhm. Tak, zresztą też nie trzeba tutaj pójść w złoto. My poszłyśmy w złoto y, razem, razem z czerwienią, ale można sobie wybrać dowolny kolor, można też nawet kilka przecież.
Tak.
Mhm. Dobra, zapraszamy do tutorialu i zapraszamy do odtwarzania.
To co?
Jeśli coś tam odtworzycie, koniecznie wyślijcie mi to na Face'a. Będę bardzo zadowolona i na pewno chętnie się podzielę waszymi pracami właśnie tam na fanpage'u.
Ja też chętnie pooglądam.
No na pewno. Hello, zaczniemy od podkładu. Biorę najjaśniejszy podkład, jaki mam, a potem przypruszę go pudrem matującym, bo twarz nie może nam się świecić.
Nie.
Nie może.
Mamy to. Teraz wyglądasz troszkę jak duch, co? Potem ci na koniec wyczyścimy kulki kolczyków, ale na razie to olejemy, bo się jeszcze mogą brudzić. Biorę teraz złotą bazę. Moją, moim ostatnim ulubieńcem jest ta e, Color Tattoo dwadzieścia cztery godziny. W ogóle strasznie fajny produkt, wiesz? Bo e, na szczęście, znaczy nie, znaczy, na, niestety w Polsce jest bardzo mało kolorów. Z tego za granicą więcej, ale to jest takie ładne właśnie brudne złoto i to posłuży nam na bazę.
Mhm. Oczka.
Ale nie, najpierw nie baza, najpierw zrobimy obwódki te dookoła na czarno i potem wypełnimy całość właśnie tą złotą bazą. Jeśli macie jakąś inną złotą bazę, to też da fajnie radę. Znaczy oczywiście w ogóle nie musi być złoto, my się zdecydowałyśmy po prostu na ten kolor.
Tak.
Bo jest ładny i będzie komplementarny do twoich oczu, do twoich włosów i do czerwonych róż, także to nam pięknie pasuje. Okej, to lecimy. Biorę mm, pędzelek do eyelinera i czarny eyeliner z Catrice i będziemy robić dookoła te obwódki. To jest akurat bardzo tradycyjny element, dlatego nie chciałyśmy z niego rezygnować i żeby właśnie on był. On and On Bronze trzydzieści pięć. Dobra, biorę teraz taki y, duży płaski pędzelek i wypełniam całe oko i będę lecieć też po brwi, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Na razie wyglądasz jak złota panda. Dobra, <laughs> lecimy teraz tak. Biorę Naked, bo tutaj mamy Naked dwójkę, bo tutaj mamy fajne złoto i mamy też czarny matowy. I to będzie nam właśnie potrzebne. Będziemy konturować ładnie oczy, tak żeby wyglądały ładnie. Użyję tego pięknego e, złota na całą powiekę. Dobrze, mamy. I teraz, tak jak wspomniałam, biorę mniejszy pędzelek i matowy czarny i zaznaczam ten kącik. Teraz czarnym robimy dolną powiekę, popatrz do góry. Dodam też tej, tego pięknego złota, którego dałam na całą powiekę, troszkę e, na to nasze złoto. Po prostu e, urzekło mnie strasznie, jak ono pięknie wygląda. Ono jest takie lekko żółciutkie, a ta nasza baza jest lekko taka w takim brudnym kolorze złota. I zdecydowanie bardziej podoba mi się ten złoty odcień, więc delikatnie wszystko właśnie tym przypruszam. Chciałabym porobić w, w tych, jak to się mówi, w takich tych półkolach, w tych oznakach kwiatka kropeczki w środku. Po prostu wydaje mi się, że tak, moje widzimisię, wydaje mi się, że będzie to fajnie wyglądało.
Twoje widzimisię. <laughs>
Dobra.
I teraz e, najlepszy etap. Właśnie rzęski. Tuszujemy i przyklejamy. Ja dzisiaj posłużę się moimi ulubionymi e, takimi większymi rzęsami, takimi, które wyciągają e, oko właśnie mocno. To są czterdzieści cztery z Maka. Otwórz. W porządku? No, mamy jedno oczko. Dobra. To robię teraz drugie i wracamy zaraz. <laughs> Teraz zrobimy nosa. Dziura na nos dowolna. Ja lubię, jak są dwa takie dzióbki, potem tu nam ładnie schodzi. No to lecę. Pędzelek, mój mały czarny eyeliner. To mój przyjaciel dzisiaj. Daj do mnie główkę. Mhm. Wyznaczę sobie środek. I teraz mogę lecieć. Mamy nosa. Tu jeszcze dziura w nosie. Dobra. Nie no, dziur w nosie to już masz trzy ode mnie.
No.
A teraz twój nos jest dziurą. Okej. Z czym teraz lecimy? Z pajęczynką, co?
Chyba pajęczynka.
Na czole. E, też są różne motywy, jeśli chodzi o brodę, czoło i w ogóle. Ja i ty też zresztą mówiłaś mi, że lubisz najbardziej pajęczynkę, więc robimy taką standardową pajęczynę.
Tak.
I teraz te łuczki takie. To teraz lecimy z jakimiś ozdobnikami i ja bym ci tutaj narysowała takie kropeczki na środku czoła. Tak mówię ci, ale wcale cię nie pytam, tylko tak postanowiłam, już wiesz o tym.
<laughs> Tak.
Jeśli chodzi o bródkę, to zrobimy ci serducha, tylko takie czt, czt, odwrotne. Nie, ta, nie, dobre, takie dobre serducha. Daj mi tak buźkę troszkę, o, żeby było widać, widać? Widać, chyba widać coś. Zaznaczę sobie tutaj środek, środek. Kurczę, jeszcze nie rysowałam tak serducha takiego. Zaraz zobaczymy. Najpierw zrobię ten, wiesz, dzióbek, a potem będę robić łuki.
Mhm.
Dobra, yy, dwa serducha postanowiłam yy, zrobić czarne, a to środkowe wypełniam na złoto. Lecimy z kropeczkami. Dobra, to paszczę robimy teraz. Pokaż ten boczek. O tak właśnie. Spróbuję zrobić taki drugi. <laughs> Zębiska. Zębiska ci muszę narysować. Tutaj najpierw jedyneczkę. <laughs> Ja tak sobie marzę, żeby wypełnić tutaj te twoje dzióbki na czarno z takim gradientem w dół. Bo ja tak zrobiłam raz w makijażu i strasznie mi się to spodobało, więc sobie tak będę robić. Ej, jak wyglądamy twarzowo.
No.
Razem, nie?
<laughs> No. Dosłownie twarzowo. Ten makijaż jest o tyle fajną opcją, że tak naprawdę każdy może sobie dobrać kolory pod siebie, tak samo dodatki, fryzura, kwiaty, nie muszą być to róże, mogą być to nawet nie tyle kwiaty, tylko po prostu jakieś, jakieś po prostu dodatki, coś powpinane we włosy.
Mhm. Tak, dowolnie. Nie muszą być w ogóle nawet. Mhm.
I fajne w tym makijażu jest to, że on jest taki straszny, ale, ale taki seksowny i piękno, pie, pięknowy, pięknowy i seksowny.
I piękny zarazem, tak. Strasznie piękny.
<laughs> Tak.
<laughs> Dobrze.
Dwa w jednym.
No, fajne też jest to, że dobiera się takie rzeczy, jakie się lubi, jakie się chce i w ogóle i tak dalej. Więc to też jest spoko, że tutaj jest duża dowolność. Są pewne jakieś schematy, ale duża dowolność. Właśnie zwłaszcza z kolorami, to już w ogóle dowoli, <laughs> jeśli chodzi o strój i takie pierdołki.
Tak. Tak.
Ja bardzo lubię róże, ty też lubisz róże, dlatego od razu wiedziałyśmy, że jak będziemy to robić, to weźmiemy czerwone róże, bo się przydadzą jeszcze na pewno.
Tak. To róże. Tak. <laughs>
Okej. <laughs> Dziękujemy za oglądanie. Powiedzcie, a, jakie macie przemyślenia w związku z halloweenowymi w ogóle klimatami i powiedzcie, jakie rzeczy mogłabym przygotować na kolejny sezon za rok. <laughs>
A ja życzę udanej zabawy halloweenowej.
No, ja tobie też życzę, bo to już jutro.
Dziękuję. Tak.
Dzięki. <laughs> Dzięki, Maja.
Pa.
<laughs> Cześć.